W drugim shoppingu na moim kanale. W tym shoppingu Wam pokażę dodatki. To jest taki wazon. Drugi taka szczotka. Następna szczotka, buteleczka, kapelusz. Takie picie, które kupiłam z LPS-em Shorthairem u Karmel LPS, pozdrawiam. Korale. Taka śliczna korona. No to taka torebka. Tak się prezentuje. Taki garnek. Takie dwa medale, jedno z pierwszym miejscem, drugie z drugim miejscem. Taka obruszka. Taki spryskiwacz. I lakier do paznokci. Takie dwa frisbee w innych kolorach. Lusterko. Takie coś. Taka miska. Takie coś. Taki koszyk ma znaczek LPS. Taki stolik. Dwa takie wieszaczki. Taka torebka po Shopkinsach. O, takie coś. Pokażę Wam zaraz, jak się w tym prezentuje LPS. O tak. To jest ten LPS z 6, co kupiłam go w Biedronce za 25 zł, tylko gdzieś mi się zapodział i miałam go pokazać. No teraz Wam go pokazuję. Też ma znaczek LPS i ma dziurkę. Następne siedzonko. Do tych większych LPS-ów też może być oczywiście, ale tego LPS-a mam pod ręką. Teraz taki fajny zestaw sushi. O. Do tego mam takie dwa patyczki. I jeszcze do tego mam takie picie i jeszcze jedno takie picie. Następne to do babeczek taki zestaw, taka miska, takie dwa talerzyki, taka babeczka i takie łyżeczki. Dałam tutaj plastelinę. Tutaj taki jeszcze mikser do tego jest. I jest na babeczki też tu dałam plastelinę. Jeśli Wam spodobał shopping, to nie zapomnijcie dać łapki w górę. To pa!